Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja nazywam się Paweł Kapica i ze mną dzisiaj Szymon. Razem porozmawiamy sobie inaczej niż to było w tych ostatnich dwóch spotkaniach w ramach presezonu, czyli stricte po meczu. My daliśmy sobie te kilka godzin, żeby odespać, bo mecz był wyjątkowo późno, chyba najpóźniej się zaczął, jeśli chodzi o te dotychczasowe spotkania z okresu przygotowawczego, bo o drugiej piętnaście, ale właśnie o tym meczu z Newcastle zremisowanym jeden do jednego sobie z Szymkiem dzisiaj pogadam. Siemanko.
Cześć.
Szymek, jak wrażenia ogólnie? To był, wydaje mi się, chyba najbardziej wymagający na papierze rywal z tych rywali, z którymi mamy się spotkać, zagrać, z którymi mamy zagrać właśnie w tym presezonie. Tam może ewentualnie jeszcze Borussia Dortmund, ale Newcastle, no patrząc też na, na pozycję w tabeli, na to jak grali w poprzednim sezonie, no to można powiedzieć, że był na papierze najbardziej wymagającym rywalem, ale jak było na boisku? Zremisowaliśmy jeden do jednego. Można powiedzieć, że do obejrzenia była tylko pierwsza połowa, bo w drugiej, no druga połowa, zwłaszcza patrząc na to, że, że jeszcze było późno, łatwo było usnąć.
No, tak jak wspomniałeś, według mnie również najcięższy rywal Newcastle. Cięższy od B V B moim zdaniem. Spotkanie jak na godzinę drugą piętnaście bardzo dobre. Wiadomo, pierwsza połowa była lepsza, większa intensywność. Później weszły zmiany, więcej młodych zawodników. No ale ogólnie uważam, że spotkanie na plus i też nie przegraliśmy z takim rywalem.
No tutaj mało brakło, abyśmy wygrali swoje trzecie spotkanie na trzy, jeśli chodzi o ten okres przygotowawczy. Kolejna bramka Jacksona to jest element i moment tego spotkania chyba najbardziej jakby naj, najbardziej, który przychodzi mi na myśl, jeśli chodzi o, o plusy tego, tego spotkania, bo myślę, że tutaj możemy zacząć fajną rozmowę na temat właśnie tego piłkarza, bo mało kto by pomyślał, że Nicolas Jackson przychodzący z Villarrealu, tak naprawdę piłkarz, który zaliczył jedną dobrą rundę w La Liga, bo drugą był kontuzjowany, tak naprawdę dobry maj, gdzie, gdzie nastrzelał tych bramek sporo. No, kto by pomyślał, że, że coś z tego napastnika będzie? Wiadomo, że to dalej jest presezon i wielkich jakichś wizji na, na przyszłość już teraz kłaść nie można, ale, ale chyba perspektywa jest naprawdę całkiem dobra, bo naprawdę świetnie się go ogląda. Drugie trafienie dla Chelsea i drugie w takiej sytuacji, gdzie, gdzie patrząc na to, jak ci napastnicy Chelsea przez ostatnie lata wykańczali sytuację, no to możemy przecierać oczy ze zdumienia, że z taką łatwością tutaj pokonał bramkarza Newcastle w tej sytuacji. Tutaj też do, do odnotowania jest świetne podanie Jana Maatsena w tej sytuacji, idealnie tutaj na, na dwa kontakty, bo, bo przyjął i od razu z drugiej piłki podał prostopadle do, do Jacksona, ale tak wracając właśnie do byłego piłkarza Villarrealu, Szymek, jak twoje nastawienie, jeśli chodzi o tego napastnika, bo, bo chyba wygląda na to, że, że to jest napastnik, z którego może rzeczywiście coś być.
Absolutne objawienie tego presezonu, jak na razie oczywiście. Miejmy nadzieję, że podtrzyma dobrą formę. Tak jak wspomniałeś, dwie bramki i jeszcze trzy asysty w spotkaniach, w których grał. No, chyba, chyba znaleźliśmy po tylu próbach ten regen Didiera Drogby.
Znaczy, no to, to, to wiadomo, <laughs> że jeśli chodzi o Drogbę, to, to nie ma jeszcze co, co wróżyć, bo, bo mówię, to są dopiero y, trzy spotkania podczas tego presezonu. Wiadomo też, wielkim plusem, jeśli chodzi o ten presezon, jest fakt, że, że, że gramy te Premier League Series, Summer Series, czyli no, gramy po prostu z drużynami, z którymi na co dzień będziemy się bić w lidze czy, czy, czy w pucharach, no bo w europejskich pucharach w tym sezonie nie zagramy, więc też o wiele łatwiej może będzie tym piłkarzom nowym, zwłaszcza w Chelsea, przystosować się do, do poziomu, no bo jednak ta szybkość, ta intensywność, fizyczność Ligi Angielskiej no dalej jest nawet w meczach, w meczach towarzyskich. To mogliśmy na przykład zobaczyć, nie wiem, czy Szymek widziałeś fragment właśnie, gdzie kamera była przy jakby przy, przypisana do chyba Tielemansa w meczu z Aston Villa i właśnie to, to świat rozszedł się, jakby wideo, gdzie, gdzie mogliśmy zobaczyć z pierwszej osoby, jak ta gra w, no można powiedzieć w cudzysłowie, Premier League wygląda, jak szybko się to wszystko dzieje, jak tam jest intensywność i to jest właśnie duży plus tego presezonu, że tu nie gramy z jakimś Charlotte, wiadomo, jeden mecz z Wrexham, ale nie gramy z rywalami pokroju takich, że, że my tam jedziemy nastrzelać pięć sześć goli i, i tyle. My tutaj gramy z przeciwnikami Premier League, więc o wiele łatwiej też będzie tym wszystkim nowym nabytkom się przystosować i wejść w tę, w tę ligę o wiele, o wiele szybciej. Jackson wygląda na takiego piłkarza, który przede wszystkim byłby gotowy do, do gry pod, pod wodzą Mauricio Pochettino i on przypomina właśnie takich napastników, których Mauricio Pochettino miał, czyli na przykład Harry Kane, który nie tylko jest świetny w wykańczaniu akcji, ale też lubi się cofnąć, lubi rozegrać piłkę z kolegami, świetnie gra plecami do bramki, świetnie odgrywa, czyli to, Coś, co mogliśmy, tak jak powiedziałem, widzieć u napastników Mauricio Pochettino, ale też na przykład u Didiera Drogby, gdzie, gdzie przecież no, chyba nie ma lepszego piłkarza, który grał tyłem do bramki, który przynajmniej teraz przychodzi mi do, do głowy, yy, niż Didier Drogba, więc, yy, więc prognostyk jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, bo, bo wykończenie ma naprawdę świetne, ale też ta współpraca z kolegami wygląda tak, jakby, jakby nie pierwszy raz z nimi grał. Wiadomo, to jest trzecie spotkanie, ale, ale po trzech spotkaniach nie wyrabiasz sobie, wydaje mi się, takich automatyzmów, jakich mogliśmy na przykład zobaczyć w meczu z Brighton, gdzie to Michał Mudryk strzelił tę bramkę po świetnej akcji z Jacksonem, więc, więc potencjał bardzo duży, trzymamy kciuki, żeby to szło tak, jak idzie teraz, żeby to w pewnym momencie się jakoś nie, nie spaliło, żebyśmy teraz nie pompowali balonika, który bardzo szybko pęknie. Patrzymy sobie na skład, bo tak zaczęliśmy od tego składu, Szymek. Na bramce Kepa, w obronie powrót Reece'a Jamesa. Jak oceniasz powrót Jamesa?
Słuchaj, opaska kapitańska, że tak powiem, służy mu. Chciałbym częściej oglądać go w opasce kapitańskiej w przyszłym sezonie i myślę, że tak się też stanie. Jeżeli chodzi o jego występ, dla tych, co nie widzieli, myślę, że bardzo solidny. Pierwszy mecz bodajże od osiemnastego kwietnia, który rozgrywa i naprawdę wyglądał świetnie. Nie dawał się objeżdżać i, i, i co? No po prostu świetny, świetny występ.
Ogólnie sama, sama defensywa, oczywiście poza, poza osobą, o której za chwilę porozmawiamy, wyglądała naprawdę, naprawdę przyzwoicie, bo ym, patrząc od tego, jak wyglądała właśnie y, defensywa od pierwszej minuty, poza, poza Jamesem, to obok był też Chalobah, y, Cucurella i, i, i tu mi wypadło y, nazwisko Bashir Humphreys, yeah, ta, tak, dokładnie, dokładnie.
Humphreys jeszcze był.
On y, wyglądał to naprawdę przyzwoicie i zresztą też można powiedzieć, że też no, Kinsella, no też Nizar Kinsella mówił o tym na Twitterze, że, że Wrexham zagroziło Chelsea więcej razy niż Newcastle podczas tej pierwszej połowy spotkania. No trochę, trochę w tym racji. Sam James, tak jak powiedziałem, zagrał naprawdę solidnie. Też cieszy raz fakt, że, że zagrał z opaską kapitańską, tak jak powiedziałeś, służy mu to, świetnie wygląda właśnie z opaską na, na ramieniu, a druga rzecz, że że też po jego wypowiedziach na przykład w, na konferencji przedmeczowej, gdzie z Mauricio Pochettino miał okazję się wypowiedzieć, widać, że, że brakowało mu tej gry, że jest głodny i że tak jak chyba reszta jest podekscytowany tym, co się obecnie dzieje w Chelsea, czyli taka zmiana, no, zmiana całego składu praktycznie i, i sam też mówił przed tym meczem, że, że w Chelsea byli piłkarze, którzy którzy nie chcieli tu być ze względu na to, że po prostu nie grali, nie dostawali szans. Teraz jest dużo, dużo młodej energii, dużo takiego potencjału, młodej, młodej krwi i że, że, że wszyscy są podekscytowani tym, tym projektem, który właśnie się tworzy na oczach wszystkich kibiców, nie tylko Chelsea, ale całego, całego świata. Więc, więc fajnie, fajnie było widzieć Jamesa ponownie na boisku. Miejmy nadzieję, że te urazy będą go po prostu unikać jak, jak najczęściej. Występ Chalobaha i Humphriesa, no to, no to, to tak jak powiedziałem, przyzwoity, no ale pogadajmy troszkę negatywnie, no bo ten podcast taki w samo, samych laurach, można powiedzieć, tutaj taka atmosfera, no ale przechodzi do nazwiska Marka Cucurelli, tragiczny występ Cucurelli.
No, kurczę. Nie był aż, według mnie nie był aż tak tragiczny. Ja wiem, że mogę zostać tutaj zjedzony. No był słaby i ta pierwsza połowa wyglądała dość, powiedziałbym, nie tak solidnie jak Jamesa oczywiście, ale, ale dało się to oglądać. Natomiast <clears throat> ten gol Almirona pogrzebał, pogrzebał Marka Cucurellę i to jak nie pokrył, po prostu zbrodnia.
Znaczy, no tutaj może przesadziłem z tym tragicznym występem, ale wydaje mi się, że, że, że właśnie takie błędy, jakie popełnił przy tej bramce Newcastle, sprawiają, że, że ta rozmowa na temat tego, czy, czy Marc Cucurella powinien w Chelsea zostać, czy, czy tutaj, czy Lewis Hall, czy, czy Maatsen, chociaż Maatsen nie wiadomo na, na jakiej pozycji teraz go rozpatrywać, bo, bo u Pochettino gra o wiele wyżej, ale, ale takie właśnie błędy, mimo nawet może nie przy, jakiejś przyzwoitej, ale takiej poprawnej, poprawnej gry w, w reszcie tego spotkania, to takie błędy sprawiają, że, że całkowicie zapominasz o tym, jak, że, że właśnie tak jak powiedziałem, całkiem przyzwoicie może zagrał. Takich błędów popełniać nie można i, i mamy szczęście, że, że to dzieje się jak na razie w meczach towarzyskich, ale, ale no takie błędy pokazują, że, że Cucurella, no pierwsze, daleko ma do pierwszego składu, bo Ben Chilwell dalej będzie numerem jeden, no i pokazuje, że, że tutaj trzeba się zastanowić, czy, czy, czy może szukać tutaj jakiegoś wzmoc-, może nie wzmocnienia, ale czy pozbywać się Marka Cucurelli, no wiesz, tutaj też fakt, że może,
Ja bym się pozbył, słuchaj, ja bym się pozbył, natomiast jest to według mnie na ten moment niemożliwe.
no tutaj wiesz, możemy sobie chcieć go sprzedać, ale druga jest rzecz taka, że ktoś musi chcieć go kupić i to jest chyba najważniejsze. No a też patrzymy sobie, jak wygląda Jak wygląda polityka transferowa Chelsea, jeśli chodzi o ściąganie piłkarzy do klubu w tym okienku i że to, to wygląda naprawdę, naprawdę średnio. Wydaje mi się, że tutaj okres jakichś większych wyprzedaży już się zakończył i że teraz skupiamy się na sprowadzaniu piłkarzy i że po prostu Cucurella zostanie. Miejmy nadzieję, że będzie wyglądało to o wiele, o wiele lepiej, bo jeśli będzie posyłać takie piłki, jaką posłał między innymi do, do Jacksona w meczu z Brighton, no to jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby Cucurella został, ale takich błędów jak, jak wczoraj popełniać po prostu nie może i miejmy nadzieję, że, że, że tych błędów będzie po prostu jak, jak najmniej. Patrzymy sobie dalej. Środek pola rozpoczę, no, rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy środek pola z Fernandezem i Casadeim. No Fernandez jak Fernandez, bardzo, bardzo przyzwoicie też był jednym z tych, którzy zaczęli tę bramkową akcję Chelsea. Casadei, no również przyzwoity występ później. Zagrał też troszkę wyżej po, po tych zmianach w drugiej połowie. I tutaj mamy chyba lekką zagwozdkę, kto zostaje tak naprawdę w Chelsea na przyszły sezon, bo, bo mówi się, że Andrey Santos ma zostać w Chelsea na, na przyszły sezon, no ale Casadei też przecież gorzej nie wygląda.
No słuchaj, jeżeli pytasz mnie, kogo bym zostawił, kogo bym wypożyczył z naszych młodych gwiazd, Pochettino powiedział, że chce mieć kadrę dwudziesto trzy, dwudziesto cztery czy dwudziestopięcioosobową. Także ja zostawiłbym Santosa i yy, Chukwuemeka, jeżeli chodzi o pomocników. A Casadeiego wypożyczyłbym do jakiegoś klubu z Premier League po prostu.
No to chyba byłoby najlepsze, żeby, żeby któryś z tych, czy, czy to San, Shan, Santos, czy, czy Casadei powędrowali po prostu do, do, do klubu z Premier League na wypożyczenie, bo to byłoby najlepsze. Ja chyba też zostawiłbym Santosa, a, a, a po prostu Casadeiego bym, Casadeiego bym wypo, wypożyczył do jakiegoś klubu Premier League. Zobaczymy. Ciekawe jak, jak, jak będzie wyglądać sytuacja z Chukwuemeką. Miejmy nadzieję, że jeszcze tych minut dostanie w presezonie jakoś się, się po, pokaże, bo nie wygląda najgorzej, ale, ale też jakoś wyjątkowo, wyjątkowo nie błyszczy i, i tu sytuacja wygląda troszkę bardziej skomplikowanie, bo większy jest, większa jest zagwozdka, czy, czy tego yy, Chukwuemekę wypożyczyć, czy wypożyczyć, czy zostawić tutaj. Wydaje mi się, że, że
No dla mnie, dla mnie nie ma mowy, żeby wypożyczyć Chukwuemeka. Ja po prostu ja jestem jego fanem.
Znaczy tutaj zależy chyba jak, jak będą wyglądać wzmocnienia, bo, bo Pochettino mówi, że on potrzebuje jeszcze jednego środkowego pomocnika z doświadczeniem. Tutaj trzeba zaznaczyć. No zobaczymy, jak z tym Caicedo będzie wyglądać sytuacja. No ale Fernandez, Gallagher, Gallagher, Caicedo, No mamy trójkę, no i pewnie jeden z tych, z tej trójki zostanie, czyli pewnie Santos, a taki Casadei czy, czy Chukwuemeka dadzą się moim zdaniem na wypożyczenie, przynajmniej ja tak to widzę, że, że ta dwójka w przyszłym sezonie w Chelsea jakoś, jakiejś przyszłości nie ma, że, że, ta, że tutaj raczej widzimy potencjał w rozwijaniu się na wypożyczeniu w klubie w Premier League.
Coraz bardziej się oddala.
Idziemy dalej. Maatsen, Mudryk, Nkunku. Ta trójka zagrała za plecami Jacksona. Maatsen kolejny raz pokazał, że, że jest piłkarzem niesamowicie wszechstronnym, bo on występował w tym presezonie na lewej stronie. W tym spotkaniu Pochettino go postawił na prawej, bo Mudryk grał na lewej. No i też o tym Pochettino mówił, że, że Maatsen jest w jego planach na przyszły sezon, ponieważ jest niesamowicie wszechstronnym piłkarzem i, ut- i utalentowanym, a w tym spotkaniu po raz kolejny pokazał, że możemy na niego liczyć chyba na każdej pozycji z takim lepszą wersją, bardziej ofensywniejszą wersją Rubena Loftusa-Cheeka, który również przecież słynął z tego, że, że mógł grać kompletnie, kompletnie wszędzie. Maatsen, asysta, świetna asysta, no i kolejny świetny występ. Nkunku również przyzwoicie, no i Mudryk, piłkarz, który może w tym meczu bramki nie strzelił, ale swoje momenty jakieś miał, też zaczyna wyglądać coraz pewniej i coraz bardziej zaczyna się po prostu gra Ukraińca podobać.
No, Mudryk w tym presezonie naprawdę mi się podoba. Jego szybkość, jego pewność siebie. Widać, że, że potrzebował, potrzebował przepracować. Dobrze, że udał się na Mistrzostwa Europy U dwadzieścia jeden. To mu dużo dało. I jest dobrym prognostykiem, że jednak, jednak wypali w przyszłym sezonie i będzie dobrze grał. No, jeżeli chodzi o Nkunku, pierwsza połowa według mnie nie mógł się odnaleźć. Sam Pochettino mówił mu podczas, nie wiem, przerwy na, na pojenie, tak to było, że gra za wysoko, tak, i nie, nie mógł się odnaleźć, no ale wiadomo, to jest pie- chyba pierwszy mecz z, z Jacksonem, który gra przed nim.
Także gra, gra za wysoko.
No i w drugiej połowie według mnie lepiej grał, gdy był po prostu wysunięty trochę wyżej.
No bo tam w drugiej połowie już grał na pozycji napastnika, bo w przerwie zszedł Jackson, więc, więc te komentarze Pochettino, że gra za wysoko, zaraz może straciły sens tutaj tak żartobliwie mówiąc, bo przecież um, zmienił pozycję Nkunku i był na tej, na tej dziewiątce, gdzie jest próbowany w tym presezonie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Moim zdaniem tutaj współpraca Jackson-Nkunku yy, będzie wyglądać świetnie i że tutaj raczej bez szans na to, żeby Nkunku na tej dziewiątce występował, bo, bo też tracimy dużo jego potencjału. Wiadomo, że to jest może taki case i gadanie pod Kaja Havertza, jakie słyszeliśmy przez dłuższy okres czasu, ale no tutaj No, idealny chyba przykład, że, że stawianie na Nkunku na dziewiątce po prostu no, w sposób bardzo, bardzo jasny i widoczny yy, marnuje jego potencjał ofensywny, yy, bo kreatywnym piłkarzem jest, potrafi uderzyć z dystansu i zresztą no, wiemy, co Nkunku yy, potrafi. Yy,
Odnośnie tutaj tych, wspomniałeś uderzenia z dystansu. Nie wiem, czy też to zauważyłeś, ale coraz częściej nasi piłkarze próbują uderzać z dystansu. Czy to Mudryk, czy to Enzo Fernandez, czy to Chilwell właśnie w ostatniej akcji meczu, w której Pope pokazał się po prostu świetna parada Pope'a. No mi się to podoba, że wreszcie nie boimy się uderzać z dystansu.
no brakowało nam tych, zwłaszcza środkowych pomocników, nie? Że, że Kovacic może jak uderzył, no to wiadomo, że on strzelił fenomenalną bramkę, ale, ale zawsze tego strzału z dystansu brakowało. Wiadomo, Mudryk, on troszkę słynie z tego, że, że zejdzie na prawą, na prawą nogę i uderzy. W tym meczu tą pokazał. U Sterlinga, jak on przychodził, też liczyłem, że to będziemy oglądać. Może tego brakuje, ale miejmy nadzieję, że zacznie się pojawiać, ale tak jak powiedziałeś, tak troszkę przestajemy się bać tego strzelania z dystansu i słuszna uwaga, bo, bo nie zawsze trzeba przecież wejść do bramki z piłką, że, że można zaskoczyć rywala i uderzyć. Wspomniałeś o tym Mudryku. Tutaj mi się wydaje, że, że bardziej jeśli chodzi o Mudryka, jemu dało po prostu, jemu dała zmiana trenera i, i po prostu takie uspokojenie całej sytuacji w klubie. Wiadomo, że dalej jest chaos i dalej, dalej daleko jest do jakiejś normalności, jeśli chodzi o Chelsea, ale, ale no przyjście Mauricio Pochettino, też określenie, pokazanie Mudrykowi, co ma robić na boisku, czego od niego oczekujemy i tak dalej, no to to chyba najbardziej dało takiej pozytywnej mocy, jakby to, to nazwać, jeśli chodzi o Ukraińca i że jeśli Mudryk wie, jak ma grać, wie, czego od niego oczekujemy, no to Mudryk jest świetnym piłkarzem, bo wiadomo, nie to, że za Franka Lamparda dużo nie grał, to, to, to u Pottera um, jakoś tego planu moim zdaniem nie było i Mudryk tak grał, bo grał, grał, bo, bo no wszedł na boisko i troszkę jak Madueke, czyli po prostu robił co umiał, czyli dryblował, próbował coś robić samemu indywidualnie na własną rękę, bez jakiegoś pomysłu taktycznego. No miejmy nadzieję, że i zresztą to już widać u Mudryka, że, że, że zaczyna to wyglądać o wiele lepiej, bo po prostu Mudryk wie, co ma robić na boisku i to bardzo, bardzo cieszy. Ogólnie patrzymy na to spotkanie, Szymek, jak je oceniamy w skali jeden do dziesięciu?
siedem i pół.
Wysoko.
Bardzo solidne spotkanie, zremisowaliśmy z takim rywalem.
Wiadomo, mog- mogliśmy to wygrać. Tutaj wspominam ostatnie minuty meczu i strzał Chilwella, ale ja nie mam się do czego doczepić. Może do tego, może jedna moja doczepka to po prostu mniejsza intensywność w drugiej połowie, a tak to świetne spotkanie.
No ta druga połowa, ale to też ze strony Newcastle bardzo, bardzo senna i to tak troszkę <laughs> może to wyglądało, jakby wyładowali się z energii w pierwszej, pierwszej części spotkania, ale, ale to, to no po prostu czasami, czasami tak bywa i, i tutaj nic na złe, za złe mieć piłkarzom Chelsea chyba nie mieć nie możemy, bo, bo jeszcze zostało nam, zostało nam dwa spotkania w tym presezonie i zaczynamy z ligą na grubo z Liverpoolem teraz. W weekend gramy z Fulham, następnie już koniec presezonu, tutaj starcie z drużyną poza Anglią, czyli z Borussią Dortmund, czyli kolejne fantastyczne spotkanie do oglądania. Zresztą kto oglądał mecze, dwumecz Chelsea B V B, to wie, że tutaj nudy nie będzie, a też widzimy, co się dzieje w presezonie obecnym, że na, bramy, na brak bramek narzekać nie możemy. Co prawda w tym spotkaniu zobaczyliśmy tylko dwie, ale zaraz mecz z Fulham, Borussią Dortmund, więc, więc tych bramek z pewnością nie zabraknie. Miejmy nadzieję, że ci, którzy strzelają, czyli Jackson, Nkunku, Mudryk, może też coś ukąsi Maatsen, że, że ci, co strzelają, strzelać nie przestaną i dalej będziemy mogli mówić pozytywnie i pompować malutko, pomalutku ten balonik, który miejmy nadzieję, że, że po prostu z początkiem sezonu nie pęknie. Dzięki, Szymek, za ten podcast. Miejmy nadzieję, że ci, którzy nie oglądali tego spotkania, w miarę się dowiedzieli, jak to spotkanie wyglądało i, i czy, czy możemy być z tego spotkania zadowoleni. Moim zdaniem możemy być zadowoleni, ale wiadomo, że jest jeszcze sporo do poprawy, no ale nie od razu Rzym zbudowano, zwłaszcza że możemy być zadowoleni z tego, jak to powoli zaczyna wyglądać, bo chyba ja mam takie wrażenie przynajmniej, Szymek, że, że tak oglądamy te Chelsea, zwłaszcza w pierwszej połowie i tak jakbyś włączył Chelsea z poprzedniego sezonu i przyspieszył yy, o dwa razy, tak to przynajmniej wygląda, a to znaczy, że, że, że bardzo dobrze to zaczyna yy, wyglądać. Jeszcze raz dzięki, słyszymy się po meczu z Fulham, tam ja i Jędrzej yy, będziemy rozmawiać o tym spotkaniu, także do usłyszenia na razie, hej.
Dzięki za